Uchwyty do telewizorów to temat rzeka. Ich ceny potrafią wahać się od kilkudziesięciu do kilku tysięcy złotych, a za wzrostem ceny idzie również jakość oraz dodatkowe funkcje. Ja mam na imię Dawid i dzisiaj na przykładzie marki Vogel's opowiem Wam, dlaczego warto wybrać uchwyt klasy premium. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie po jakimś czasie oszczędzania pieniędzy i wybierania spośród wielu modeli właśnie kupiliśmy wymarzony telewizor. To zawsze bardzo podniosła chwila, ponieważ jest to inwestycja na wiele lat. Zwykle wybieramy większy niż dotychczas model z dużą matrycą, co z czasem wymusza na nas zawieszenie go na ścianie, mamy wówczas więcej miejsca na szafce pod telewizorem lub w ogóle nie musimy z niej korzystać. Wtedy też wszystkie kable możemy ukryć w tunelu ściennym lub w specjalnych listwach maskujących. No właśnie, i w tym miejscu kluczową rolę odegra uchwyt. Musi być on wystarczająco trwały i bezpieczny. W końcu nie chcielibyśmy, aby kilka czy też kilkanaście tysięcy złotych w postaci naszego telewizora widowiskowo roztrzaskało się na ziemi. I tu z pomocą przychodzi marka Vogel's, czyli producent uchwytów ściennych klasy premium. Wiele uchwytów ściennych tego producenta przeznaczonych do użytku domowego jest objętych dożywotnią gwarancją. Przykładem jest większość produktów serii Fin, W pięć oraz Next. Pozostałe produkty objęte są co najmniej dwuletnią gwarancją. Co jeszcze wyróżnia Vogelsa na tle konkurencji? Na pewno bardzo wysoką jakość wykonania elementów. Nie ma tu mowy o niedokładnych spawach, czy też niedoróbkach przy obróbce krawędzi. Wszystkie modele uchwytów wykonane są w możliwie jak najprostszy sposób. W końcu nie od dziś wiadomo, że prostota jest jedną z podstaw bezawaryjności. Bezpieczeństwo to drugie po bezawaryjności hasło przewodnie towarzyszące projektowaniu każdego z uchwytów. Wspomniałem też wcześniej o kwestii wykonania i użytych do produkcji materiałów. Cała konstrukcja jest testowana w fabryce pod obciążeniem co najmniej trzykrotnie większym niż wartości podane na karcie produktu. To jest złota zasada marki Vogel's. Kolejna ważna cecha to kompatybilność, ponieważ uchwyty Vogelsa można dopasować praktycznie pod każdy rozstaw śrub w standardzie VESA. W ofercie Vogelsa znajdziecie uchwyty płaskie, uchylne oraz na ramionach, dzięki którym możecie telewizor wysunąć i obrócić w dowolnym kierunku, na przykład w stronę aneksu kuchennego w salonie. Doskonałym przykładem jest tutaj Fin pięćset pięćdziesiąt. Nie można też nie wspomnieć o dedykowanych modelach Vogelsa dla telewizorów OLEDowych. Jeśli myślicie więc nad zakupem takiego telewizora i powieszeniem go na ścianie, koniecznie sprawdźcie ofertę holenderskiego producenta. Jednak top of the top uchwytów Vogelsa jest seria Next ze sztandarowymi modelami Next siedem trzy pięć pięć oraz siedem trzy pięć sześć na czele. Wyróżniają się one lekkością ustawiania kierunku, która zdalnie odbywa się również za pomocą dedykowanej aplikacji. A więc z poziomu kanapy możemy zmienić ustawienia kierunku telewizora, jeśli na przykład słońce świeci prosto na matrycę. Co więcej, uchwyty zaprogramować można również tak, aby chowały telewizor w momencie jego wyłączenia oraz wysuwały do ostatniego położenia po jego włączeniu.
Jak więc widzicie, portfolio marki Vogel's obejmuje multum produktów, których nie jestem w stanie pokazać Wam na jednym filmie. Jeśli więc chcecie mieć pewność tego, że Wasz telewizor będzie pewnie wisiał na ścianie, zapraszam do najbliższego salonu Top Hi-Fi lub na naszą stronę top hi fi kropka p l. Ponadto to jesteśmy do Waszej dyspozycji zarówno na Facebooku, telefonicznie, jak i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A tymczasem nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnych nowych filmów. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.